Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no dalej sobie tutaj będziemy słuchać tych mądrych mądrości pastora Lewandowskiego. Zacznie się ciekawie, prawda, trzy strzały i trzy kule w płot. To nawet ciężko nazwać kulą w płot, tylko po prostu trzy próby strzałów, które tak naprawdę to są strzały z pukawek na korki. Takie pum, pum. No bo tylko to protestantyzm potrafi robić. Więc to od tego miejsca, cośmy tam skończyli wczoraj. No widać, że pastor się gubi, bo nie potrafi zdefiniować, czy antychryst to jest, czy papież jest antychrystem, czy zastępcą Chrystusa, nie? No bo jest jasno powiedziane, że antychryst wejdzie i się uzna za Boga. No papież jest zastępcą Chrystusa. Także no coś, te dwie postacie, postać papieża i antychrysta się trochę rozjeżdżają. Zaraz więcej będzie, więcej rzeczy się wyjaśni, bo teraz to będzie strzelał no właśnie ze ślepaków.
Nad tymi, których ma osądzić. Czyli wyraża w sobie pewien wy, wymiar władzy, rozpoczęcia jakiejś władzy. I zobaczcie, że podobnie rzecz się ma z opisem Pawła. Paweł mówi, antychryst zasiądzie pośród Kościoła, czyli samowolnie zajmie pozycję władania nad ludźmi, władania nad tymi, którzy
To chyba żeśmy trochę wczoraj to wzmiankowali, no samowolnie, no tylko że papież jest własny, nie samowolnie zajmuje pozycję, yy, jaką zajmuje, tylko no, z polecenia Chrystusa paś owce moje, tak? A więc to nie jest samowolne. Pan dał nam władzę, czytaliśmy o tym dziesiątki razy, żaden protestant tego nie skomentuje. Dlaczego? Bo to jest stricte rzymskokatolickie. Protestantyzm mówi, że nie ma żadnej władzy, a święty Paweł mówi, że jest władza. Więc jeżeli protestantyzm nie ma władzy, no to nie mają nic wspólnego z Kościołem Chrystusowym i apostolskim.
twierdzą, że są świątynią Boga, ponieważ ogłosi, że jest namiestnikiem Chrystusa, czyli jego zastępcą.
Aha, czyli antychryst ogłosi, że jest namiestnikiem Chrystusa, czy ogłosi, że jest Bogiem? No, mylisz się, plątasz się trochę, tak próbujesz, ale ci nie wychodzi, bo jedno to jest jedno, a drugie to jest drugie. I jedno nie jest drugim, a drugie nie jest tym jednym. Antychryst nie jest papieżem, papież nie jest antychrystem, no ale tak na siłę próbujesz ponaciągać gacie, e, prawda, ale ci nie wychodzi.
Poza tym, zobaczcie, Paweł mówi, że antychryst będzie podawał się za Boga. Ktoś powie, nie, no to już jest przesada. Jak papież za Boga się nigdy nie podawał? No, zwróćmy uwagę na fakty.
Kiedy papież i każdy jeden papież tak naprawdę podaje się za Boga? No nie tylko wtedy, kiedy ogłasza się zastępcą Chrystusa, bo to już jest jawne, ale również to, że swoją
Czyli podawanie się za, zastępc- za zastępcę Chrystusa, który jest Bogiem, jest podawanie się za Boga, tak? Chrystus jest Bogiem, a papież się podaje jako jego zastępca, czyli nie jest Bogiem. No widzisz, jak ci się pląta, no dla logicznie myślących zastępuję kogoś, to nie jestem kimś, kto, kogo zastępuję i ten, kogo zastępuję, nie jest mną, tak? No ale trzeba trochę logicznego pomyślunku na poziomie krawężnika, żeby to zrozumieć. No ale że protestantyzm, jak żeśmy tu już sobie niejednokrotnie mówili, jest na poziomie klapy od asfaltu, czyli klapy od szamba, czyli na poziomie asfaltowej, no to tych pięć czy sześć centymetrów krawężnika, no trochę im brakuje. Bo już z poziomu krawężnika to można zrozumieć, ale z poziomu yy, klapy od szamba, co jest na poziomie asfaltu, to nie, to jest za niski poziom.
władzą będzie dyktował ludziom, jak mają żyć, jak mają wierzyć. I co ciekawe, to co dyktuje zawsze jest sprzeczne z tym, co powiedział prawdziwy Bóg.
Zobaczmy.
Więc Boże,
Dobra, cofnijmy sobie to jeszcze raz. Tych parę sekund.
idź sobie się za Boga.
O, jeszcze raz.
Ktoś powie, nie, no to już jest przesada. Jak? Papież za Boga się nigdy nie podawał. No, zwróćmy uwagę na fakty. Kiedy papież i każdy jeden papież tak naprawdę podaje się za Boga? No nie tylko wtedy, kiedy ogłasza się zastępcą Chrystusa, bo to już jest jawne, ale również to, że swoją władzą będzie dyktował ludziom, jak mają żyć, jak mają wierzyć. I co ciekawe, to co dyktuje zawsze jest sprzeczne z tym, co powiedział prawdziwy Bóg.
O, tu się podaje za Boga, że kiedy naucza i mówię, jak ludzie mają żyć. Poważnie, pastorku, a to Chrystus, jak posyłał apostołów, to co im powiedział? Idźcie i nauczajcie wszystkie narody, czyniąc ich uczniami, udzielając im chrztu. Tak? A więc jak apostołowie z nakazu Chrystusa szli i nauczali to, co nauczając, to oni się uważali za Boga, za bogów, to Chrystus posłał dwunastu bogów. No trzeba trosze, no trzeba się puknąć, no.
Poza tym święty Paweł, pierwszy Koryntian piętnaście, jeden, trzy. Tutaj też żaden protestant nie podejdzie. Będziecie zbawieni przez Ewangelię, uwaga, jeśli ją zachowacie tak, jak wam rozkazałem. Tak, jak wam nauczyłem. A więc mamy wierzyć tak, jak naucza Kościół i tak, jak naucza Kościół, tak mamy wierzyć, bo Kościół naucza z nakazu Chrystusa, z posłannictwa Chrystusa. I teraz wyjdzie taki pastorek i powie, o, że jak papież mówi, jak mamy żyć, to się uznaje za Boga. No tak święty Paweł pisał listy, w których mówi, jak wierzący mają być, to co to uznawał się za Boga. No widzicie tutaj tą bezmyślnie bezmyślną bezmyślność garażowców protestanckich. Święty Paweł, pastorze Lewandowski, jak pisał list do Galatów czy do Kolosan, czyli jak ich uczył, jak mają żyć, to co, był Bogiem? Święty Jakub był Bogiem, święty Piotr był Bogiem, to byli bogami, tak? I święty Paweł szczególnie jak pisze, że będziecie zbawieni, jeżeli zachowacie przez Ewangelię, się zachowacie tak, jak wam rozkazałem, to co? To, to już musiał być turbobóg, nie? Bo tak jak ja wam rozkazałem, jak ja wam rozkazałem, tak? Na kogo fokusuję? Na, na kim się koncentruję? Święty Paweł, na sobie, jak wam rozkazałem, będziecie zbawieni, czyli zbawienie Koryntian jest zależne od posłuszeństwa Ewangelii, jak rozkazał święty Paweł. Dlaczego? Kto was słucha, mnie słucha. Do tego wątku zaraz wrócimy. No ale pastorek musi powyginać. I tak to, co już jest wygięte.
Więc Boże, idź sobie już. Ja tu decyduję. Ja tu,
A ty, pastorku, jak teraz nauczysz, to, to co? To nie głosisz, jak trzeba wierzyć, jak trzeba nie wierzyć? <laughs> Po co to jest? Po co ta blisko półtorej godziny tirada? Żeby ludzie uwierzyli chyba w to, co gadasz, nie? No tak, jak mają wierzyć w to, co gadasz, to, to też jesteś Bogiem, no bo mówisz, jak mają wierzyć i jak, jak nie wierzyć, nie? No będziesz, pastorku, kopiesz jednego, a tak naprawdę kopiesz się sam. No ale cóż zrobić, no protestantyzm taki jest.
ja tu ustalam zasady, jak macie wierzyć. No i
Tak, tak. Kto was słucha, mnie słucha. Idźcie i nauczajcie wszystkiego, co wam nakazałem, przekazałem. Oni ustalają zasady. piętnasty rozdział Dzieł Apostolskich. Duch Święty, my postanawiamy, kto ustalił te zasady. Apostołowie i starsi w Jerozolimie. Duch Święty, apostołowie i starsi. Spisali te zasady. I święty Paweł nakazywał je zachowywać. szesnasty rozdział Dzieł Apostolskich. Nie znasz Słowa Bożego, ty nic nie znasz. Znasz tylko bełkot ludzka.
Trzy przykłady. Bóg mówi tak. Biskup ma mieć żonę i dzieci. Amen? Pierwszy Tymoteusz, trzeci rozdział, werset dwa do cztery. Co na to papież? Celibat.
Pisze to, o biskup ma być mężem jednej żony, pisze to apostoł, nauczyciel, który sam był bezżenny. O, więc apostoł Paweł, który tak uczył, tak, że trzeba być mężem jednej żony, sam nie spełniał tego warunku jako nauczyciel w randze apostoła, bo był bezżenny. Tak? To jak to jest? Nakazuje innym się żenić, prawda, biskupom, a on jako nauczyciel, jako nauczyciel biskupów, bo przecież był nauczycielem Tymoteusza, był nauczycielem Tytusa, był nauczycielem Filemona, tak? A kim oni byli? Oni byli biskupami, oni byli starszymi zborów. A więc nauczyciel biskupów, którzy mieli być mężami jednej żony, sam był bezżenny. No, kontekst historyczny, chodziło o wybór starszych w gminach, gdzie z pogańsk, pochodzenia pogańskiego, gdzie było wielożeństwo. Prawda? Więc święty Paweł w takich przypadkach zalecał kogoś, kto jest mężem jednej żony. Poza tym o celibacie jest Ewangelia świętego Mateusza, rozdział bodajże dziewiętnasty. Są też tacy, którzy z powodu Królestwa Niebieskiego stają się eunuchami, tak? Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Protestanci nie słuchają, bo nie mają uszów, tak? A więc Chrystus zapowiada już tych, którzy dla Królestwa Niebieskiego staną się eunuchami. Nie, że nie mogą, oni sami się staną dla Królestwa Niebieskiego. Tak? Czyli celibat, życie w czystości. Poza tym w Apokalipsie błogosławieni są ci, którzy się nie splamili z kobietami. Na pewno tam nie chodzi o protestanckich pastorów.
Siano. Chodzi o siano. Wiecie, jak nie wiadomo, o co chodzi, no to...
Mm.
A historia mówi, o co chodziło. O zawłaszczenia, o majątki tych biednych, młodych chłopców, którzy mogli mieć wspaniałe rodziny, a zamknęli się tam guziczkami od dołu do góry i koniec.
No tak, tak. No, powiedział pastor.
Bóg mówi, wszystko, co stworzyłem, służy jako pożywienie. Pierwszy Tymoteusza, czwarty rozdział, werset trzeci, czwarty.
Hmm?
Papież na to? Nie, no jak? Nie wolno wam jeść mięsa w piątek, nie wolno wam to. I tam się zaczyna, co wolno jeść, czego nie wolno jeść. Notabene niektórzy pseudochrześcijanie
No i zobaczcie, co, co to jest za matolstwo.
Święty Paweł mówi o zakazie e, spożywania, tak? A czy Kościół zakazuje spożywania mięsa? A, w piątek. W piątek jest post. Chrystus pościł, święty Paweł pościł i co innego jest powstrzymać się e, od spożywania mięsa e, w jeden dzień, a co innego jest całkowity zakaz. To nie jest zakaz na zasadzie, że nie możesz jeść świni, tak jak było w Izraelu przez całe piętnaście wieków od Mojżesza do Chrystusa nie mogli spożywać świń. My możemy spożywać świnie, krowy, kury, konie, owce, barany i, i, i wszystkie inne zwierzęta, tak? Węże, psy, koty, żaby i ślimaki. Tylko Kościół <coughs> ustanowił powstrzymanie się od pokarmów mięsnych w piątek. A więc co innego jest powstrzymanie się jeden dzień od mięsa, a co innego jest zakaz spożywania mięsa. Czyli zakaz spożywania mięsa to jest świątek, piątek i niedziela, w ogóle nie możesz jeść mięsa. A jeden dzień powstrzymania się od mięsa, czyli post, post, który praktykował Chrystus, post, który praktykował święty Paweł, przepraszam, to jest zupełnie inna rzecz. No ale cóż, protestantki muszą sobie poszaleć, nie? W głupocie.
Notabene niektórzy pseudochrześcijanie biblijni również dzisiaj. Tego nie możesz zjeść, tamtego nie możesz
Tak, i są tacy artyści, którzy w ogóle na przykład schaboszczaka nie jedzą i to nie są Jehowi, bo Jehowi to wzięli tam od ich adwentystów jakichś, czy tam kogoś, nie, kaszanki nie wolno jeść, ale to nie jest tak, że nie mogą tylko w piątek, oni w ogóle tego nie jedzą przez całe życie. I to jest zakaz spożywania mięsa. A my możemy wcinać wszystko. Tylko chodzi o dyscyplinę, chodzi o post, chodzi o martwienie się w dniu śmierci Pana. No to jest troszkę inna rzecz. No ale cóż, protestantkom... Dobra, zostawmy.
zjeść. Komu podajecie rękę? Bóg mówi, nie czyń żadnych wizerunków, obrazów, nie czcij tego. Druga Mojżeszowa, rozdział dwudziesty, wersety cztery do sześciu. Papież na to co mówi? Ogłaszam nową ekonomię obrazów. Czcij
No i co? Nie czyń, nie będziesz czynił. dwudziesty piąty rozdział Księgi Wyjścia. Uczynisz arkę, uczynisz cheruby. Tak? Księga Jozuego, chyba dwudziesty czwarty rozdział, Jozue i starsi e, padli na twarz, rozdarli swe szaty i padli na twarz przed arką. E, i, i co? Byli bałwochwalcami? Wybudowali e, Psalm piąty, wiersz trzeci, e, oddam pokłon przed Twoim świętym przybytkiem.
A czym był przybytek? Przybytek nie był Bogiem, przybytek był dziełem rąk ludzkich. A, świę... A Dawid pisze, oddam pokłon przed Twoim świętym przybytkiem. Piąć, Psalm piąty, wiersz trzeci. Czyli co? Będzie uprawiał bałwochwalstwo, kłaniając się przed dziełem rąk ludzkich? Nie. A jak obnosili arkę wokół Jerycha i generalnie w tych procesjach i całych nabożeństwach to byli bałwochwalcami. Druga Księga Samuela, rozdział szósty. Jak Dawid przed arką wyciął dziesięć tysięcy wołów w ofierze, no bałwochwalstwo musiało być, tańce, śpiewy, uroczystości, nie? Bo nieśli drewnianą skrzynkę. Bałwochwalstwo pewnie uskuteczniali, nie? Drwicie z nas, że mamy procesję i jesteśmy bałwochwalcami. Zakaz o nieczynieniu czegokolwiek jest w Starym Testamencie, tak? Nie będziesz te... Tak? A arka czym była? Z nakazu Boga uczyniona i obnoszona i, i co? Bałwochwalstwo robili, tak? W procesjach z arką. No właśnie, tak jest protestantyzm, jak weźmie sobie dwa wersety i myśli, że już zawojuje Kościół katolicki. No możecie zawojować. Wy jesteście zdolni zawojować tylko zdrową logikę, zdrowy rozsądek e, i wiarę. To możecie zawojować. Poza tym nic więcej.
Czcijcie figurki, czcijcie wizerunki, módlcie się do, do tych wszystkich rzeczy. No i oczywiście, dając dobry przykład najwyższego pasterza, sam całuje stópki plastikowej lalki w grudniu, mówiąc, że to Jezus. No śmiechu warte. Ale
No, no widzicie to? Widzicie tą pogardę, to szyderstwo z tego, co święte. Lalka. Tak, to fizycznie może być, ale to reprezentuje Chrystusa, który faktycznie się narodził, oddaje rzeczywistość, która faktycznie miała miejsce. No ale nic, no. Dla Chojeckiego Maryja w ciąży, która nawiedza świętą Elżbietę, to jest baba, ciężarna kobieta. Chrystus, dzieciątko Jezus, figura, no to jest lalka plastikowa, czy tam jakaś, nie? O, pogarda lucyferska.
podaje się za Boga w ten sposób? No pewnie, że się podaje. Robi to zawsze wtedy, kiedy anuluje Słowo Boże, a mówi, że ja wam powiem, jak macie wierzyć.
No właśnie święty papież mówi, jak macie wierzyć zgodnie ze Słowem Bożym.
Tak? No, to a ty jak nauczysz, jak macie, ma, mają tam wierzyć u siebie w garażu, to chyba też jesteś Bogiem, nie?
Mało tego, historia poświadcza, że zarówno wierni, jak i sami papieże nazywali się bogami. Moreri, sławny historyk, powiedział: wojna przeciwko papieżowi jest wojną przeciwko Bogu, wiedząc, że papież jest Bogiem, a Bóg jest papieżem.
The instant relief for snoring at home.
No, reklama. Dobra, na tym zakończymy, bo dochodzimy do dwudziestu minut. Tak, e, wojna przeciwko papieżowi jest wojną przeciwko Bogu. E, dlaczego? No to jest normalna normalność. E, poczytajcie sobie Stary Testament i zobaczycie, że Bóg mówi do Mojżesza, e, jak się buntowali przeciwko Mojżeszowi, to Bóg mówi, że buntują się przeciwko mnie. No to jak? Buntowali się przeciwko Bogu czy przeciwko Mojżeszowi? No właśnie. Czytając Pismo Święte, widzimy, że buntowali się przeciwko Mojżeszowi. Jednak jak Bóg rozmawiał z Mojżeszem, to mówi, że buntują się przeciwko mnie. Więc co ma wspólnego bunt przeciwko Mojżeszowi z buntem przeciwko Bogu i że bunt przeciwko Bogu jest buntem przeciwko Mojżeszowi? Otóż ma bardzo wiele wspólnego. Dlaczego? Dlatego, bo Mojżesz występował jako w imieniu Boga, z posłannictwa Boga, z wyboru Bożego. I Mojżesz był narzędziem Boga, dlatego jeżeli ktoś występował przeciwko Mojżeszowi i jego przywództwu, to występował przeciwko Bogu samemu. Jeżeli Chrystus objawił się świętemu Pawłowi w drodze do Damaszku, czy on prześladował Chrystusa? Nie, on prześladował wierzących, a Chrystus co mu mówi? Dlaczego mnie prześladujesz? Tak? No to kogo prześladował Chrystusa? W niebo zmartwychwstałego, po w niebo wstąpieniu chwalebnego, czy yy, chrześcijan? No właśnie, protestantki nie mają naj, najzielońszego pojęcia o tym, że Chrystus utożsamia się ze swoim ciałem, że Chrystus utożsamia się z tym, których wybrał, namaścił. Dlatego rację ma, kto występuje przeciwko papieżowi, występuje przeciwko Bogu, bo on działa i sprawuje władzę w imieniu Boga, z posłannictwa Boga, z wyboru Bożego i w Jego imieniu, tak jak Mojżesz. I o tym, że bunt przeciwko Mojżeszowi był buntem przeciwko Bogu, przeczytacie sobie w Starym Testamencie, bo tu wam pomacham tak, żeby was postraszyć prawdą. Tu sola scriptura.
Czytajcie Sola Scriptura, tu macie napisane, że bunt przeciwko człowiekowi wybranemu przez Boga jest buntem przeciwko Bogu, którego wybrał. Tak czy nie? No właśnie, nawracać się pogany, lutry i do kościoła jutro. No, dla was dzisiaj. Pozdrawiam.